Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich oglądających, dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę oraz komentarze. I pamiętacie, tutaj była piątka maluchów, zostały mi dwójka, oczywiście dwie samiczki. No tak jakoś zostały, bo poszło mi, pani chciała same samczyki, więc pojechały same samczyki. Tak, w ostatnim filmie mówiłam Wam, jaka była płeć i niechcący pominęłam jeden komentarz pani Eli, za co przepraszam. <laughs> Po prostu sprawdzałam sobie komentarze, no i pominęłam. Nie wiem, jak to się stało, ale muszę się przyznać, że pominęłam. Także dwie osoby zgadły. Dokładnie chodzi o to, ile było samców, ile samiczek. Ostatnio pozdrowiłam hodowlę królików Tabi. Tym razem pozdrawiam serdecznie pani Elu <laughs> i przepraszam jeszcze raz. Dziękuję, że pani mi powiedziała, zwróciła uwagę, bo powiem szczerze, że chyba bym się nie gapnęła. Chociaż czytałam chyba ze 3 razy te komentarze, ale jakoś tak nie zwróciłam uwagi, może przez to, że byłam chora. Dobra, nie ma co się usprawiedliwiać. Pani Elu, pozdrawiam panią. Oczywiście dla Was wszystkich życzę już w tym momencie wesołych świąt wielkanocnych. Nagrywam się w środę, dlatego że od jutra nie będę po prostu miała czasu, a dzisiaj, że sprzątam wszystkim królikom, no jestem już prawie przy końcu. Zostało mi chyba jeszcze ze 4 klatki, ale tak sprzątam. I tak, co ja Wam miałam powiedzieć? Tutaj była piąteczka, została mi dwójka. Maluchy już są takie, no samiczki już są takie duże. U kalifornijskiej też są duże, ja im dopiero rozdałam zboże, a jeszcze nie rozdałam im sianka, no bo jak sprzątam, to wiecie sami. Tak, tutaj jest cały czas tyle, ile było, czyli siódemeczka, mamusia ładnie sobie chowa. Buni też oczywiście posprzątałam, też ma tutaj siódemeczkę, też wszystkie chowa, także też super. Te kolorowe to pewnie będą samce jak zwykle. Jak chcę jakiegoś kolorowego z mieszanych, to zapewne będą to samce. Na bank, znając moje szczęście. Albo raczej pecha. <laughs> U mnie dzisiaj porządnie wieje. Tutaj zostały mi dwie samiczki kalifornijskie, bo samczyk stąd pojechał. Także też się cieszę, bo szczerze mówiąc nie miałabym gdzie oddzielić, a tak mam, jak to powiedzieć, problem z głowy z oddzielaniem samca od samiczek. Stąd ten samczyk, co tutaj był, ten srebrny, też sobie pojechał. Została samiczka, no bo ona była tak czy siak młodsza od samczyka o tydzień, ponad tydzień, 10 dni, także ona i tak jeszcze musi zostać ten tydzień z mamą i dopiero pomyślę, co by tu Na razie tak. Ona sobie została. Reksów też mi na razie nic nie ubyło. Nadal są 3 samiczki wolne na sprzedaż. No a samczyk, tak jak mówiłam, jest zamówiony. Ta mama tą szósteczkę, co miała, nadal chowa. Także tutaj nie mogę nic powiedzieć więcej. Chowa, ja im wyczyściłam. Już będą miały wszystkie czysto na święta. <laughs> Co, staruszko? Także też mnie to cieszy. Mam nadzieję, że zdążę odchować maluchy, że odchowa. Jakby jej się coś stało, no to szkoda tych maluszków. No i jej przede wszystkim. No ale co się dziwić, ona już starsza, widać po niej. Także no mam nadzieję, że jeszcze odchowa. Tym maluchom też wreszcie wyczyściłam gniazdo, im wyrzuciłam, bo już nie siedziało w gnieździe. Biegają sobie cała siódemeczka po klatce, już podjadają, <laughs> zaraz muszę im dać sianka i dolać wody, bo widzę, że dzisiaj jest iście naprawdę wiosennie, także tutaj już ładnie. I mama? No, także rosną pompusie. Ten samczyk ma bajzer, bajzer. On ma jeszcze tam klatkę, tam daleko się kończy. Ale muszę mu wyczyścić, bo ma bałagan. Tak, tak, właśnie tak. A przymknęłam na chwilę samczyka. No jak widzicie, pogoda już dopisuje. Ja już pomału ściągam sobie tę fliselinę, bo niepotrzebna już myślę jest. Bynajmniej tutaj. Tutaj u tego samczyka też ma wyczyszczone. Zostawiłam jeszcze tu, ale w święta ma być tak upalnie, że najprawdopodobniej ją zdejmę. No dzisiaj nie ściągałam jeszcze wszystkim, bo wieje, ale ogólnie już moskitera jest pościągana. Moskitera mówię, fliselina jest już pościągana. Tutaj jeszcze została przy tych maluchach, bo one są na przewiewie, więc nie chcę, żeby je przywiało. Przydałaby mi się jeszcze jedna wolna klatka, bo bym oddzieliła te samiczki od mamy, ale no chwilowo nie mam gdzie. Zobaczymy, co będzie dalej. I powiem Wam, że no dzisiaj jest naprawdę ciepło, ładnie. Teraz Wam powiem, jest 13 stopni w cieniu. 13. Powiem Wam, że jest, no jak sami widzicie, 13 stopni w cieniu. Także jest ładnie na słońcu, oczywiście pewnie będzie większa odczuwalna. No ale wieje i wszystko wiatr psuje. Znaczy to tak trochę. No. Telefon mi gubił ostrość. Dobra, jak widzicie, u mnie na razie nic się nie zmienia, nie ma nic ciekawego. Bynajmniej oprócz tego, co tam mam, ukrywam. No ale myślę, że już niedługo, 2 tygodnie jakoś po świętach Wam powiem, co tam chowam i zobaczycie. No i tak ogólnie nadal zastanawiam się, Nad tym, czy będę w tym roku coś nowego wprowadzać. Na razie to chyba nie mam jakichś tam wymagających planów, z tego względu, że po prostu nie ma miejsca na więcej królików i chyba zostanę przy tej ilości albo jeszcze mniejszej, bo rzeczywiście jest ich za dużo. A ja nie dam rady wyrobić się przy wszystkich na raz, ale zobaczymy. No, przy dwójce dzieci to wiecie, jak to bywa. Czasami jest ciężko. <laughs> Dobra, myślę, że tyle. Zobaczymy się, usłyszymy się po świętach. Jeszcze zobaczę, czy będzie to poniedziałek, czy po prostu wtorek, no bo może tak będzie mi łatwiej. We wtorek oczywiście ja Wam wszystkim życzę udanych świąt wielkanocnych, wesołych przede wszystkim i zdrowych. Nie tak jak ja. No właśnie. Dobra. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej.